Jako interim menadżerowie jedną z pierwszych rzeczy, którą robimy w dziale sprzedaży u klienta, to jest zdefiniowanie procesu sprzedaży. No i jak mówimy o tym, że fajnie by było taki proces zrobić, to jak pewnie się domyślacie, nikt za bardzo szczęśliwy nie jest. Proces sprzedaży niestety bywa postrzegany na rynku jako coś, co krępuje, jako takie kajdany dla handlowców, jako coś, co jest nieprzyjemne, usztywnia, jest generalnie bez sensu. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, na czym polegają w ogóle procesy i zobaczycie, że nie taki diabeł straszny. Zapraszam. No dobra, zanim zaczniemy od tego, czym w ogóle są procesy i jak je wdrażać, to spróbujmy rozwikłać pewną tajemnicę. Są trzy pojęcia. Mamy proces sprzedaży, mamy metodyki sprzedażowe i mamy techniki sprzedaży. Te trzy rzeczy to jest coś totalnie odmiennego. Zacznijmy od procesu. Proces sprzedaży to jest taka ogólna struktura. To jest pokazanie ciągu zdarzeń, które muszą się zadziać, żeby klient kupił. Ten ciąg zdarzeń zaczyna się od momentu, kiedy pozyskujemy klienta, kiedy mamy z nim jakiś pierwszy kontakt, po jego finalną decyzję, decyzję zakupową bądź decyzję nie. I ten cały cykl i określenie wszystkich elementów, wszystkich kamieni milowych, które się dzieją właśnie po drodze, nazywamy procesem sprzedaży. Mamy też drugą definicję, to jest metodyka sprzedaży. Metodyka sprzedaży to są różne podejścia do procesu sprzedaży. To jest, słuchajcie, tak, jakbym chciała dojechać, nie wiem, do Poznania z Warszawy. Mogę dojechać prosto autostradą, mogę jechać różnymi innymi drogami, ale mogę w ogóle wymyślić sobie drogę, która będzie przebiegała przez południe Europy. No i właśnie, to, którą drogę wybiorę, to jakie będę miała podejście, to jest właśnie metodyka sprzedażowa. Metodyka definiuje zasady, standardy, narzędzia, sposób postępowania, nasze wartości w tym procesie. To jest zestaw podejścia do tego, w jaki sposób ten proces sprzedażowy chcemy realizować. Najbardziej popularne metodyki u nas w kraju to m.in. Sandler, to jest CCS, to jest HCS, to jest ProPayback Selling. Jest masę przeróżnych metodyk, o których też będę Wam opowiadała w jednym z odcinków w ramach procesu sprzedażowego. No i ostatnia rzecz, o której chciałabym powiedzieć, to są techniki sprzedażowe. Techniki sprzedażowe to są konkretne zachowania, konkretne metody, konkretne podejście, konkretne narzędzia, które realizujemy w ramach procesu sprzedażowego. Przykład to jest na przykład zadawanie pytań.
W jaki sposób te pytania zadajemy, w jakiej konfiguracji, od czego zaczynamy, na jaki temat te pytania będziemy zadawać. Inne to jest sposób podejścia do prezentacji. Jak ta prezentacja powinna wyglądać, w jakiej kolejności ją realizujemy. To jest też sposób podejścia do obiekcji klienta. Jak wygląda nasze podejście, w jaki sposób odpowiadamy. Techniki sprzedażowe mogą być pokazane jako inspiracja. Na przykład spisaliśmy sobie tak zwany bank pytań i handlowcy mogą do niego zaglądać, jak chcą się zainspirować. Przed spotkaniem z klientem mogą się zastanowić, o co będą pytali, ale też może być to realizowane w sposób bardzo sztywny. Na przykład sztywne podejście mamy w call center i sztywne podejście mamy na przykład w McDonaldzie i frytki do tego, a może shake. Więc to jest takie podejście i to jest rozróżnienie pomiędzy procesem sprzedażowym, pomiędzy metodyką sprzedażową, a technikami sprzedaży. Bardzo często jak rozmawiam z klientami i rekomenduję im wdrożenie procesów sprzedaży, to niestety mają takie podejście, że hej, nie, my nie chcemy mieć tutaj sztywnych założeń, dlatego że mylone są te pojęcia, co tak naprawdę jest definicją procesu sprzedażowego. No dobra, to skoro już o procesach, to może zastanówmy się wspólnie, co tak naprawdę jest korzyścią i po co w ogóle wdrażać takie procesy. To mamy trzy argumenty, trzy rodzaje argumentów, dlaczego warto to zrobić. Od strony organizacji przede wszystkim jest to pewna powtarzalność. Niezależnie od tego, czy Kowalski, czy Nowak będą obsługiwać klienta, wiemy, że ten klient zostanie obsłużony z taką samą jakością, w takim samym standardzie i de facto wszyscy tak naprawdę w podobny sposób go poprowadzą, a w związku z tym my jesteśmy w stanie jako organizacja pracować nad rozwojem naszych procesów, nad tym, żeby były skuteczniejsze. Kolejna bardzo ważna rzecz to jest to, że dużo łatwiej, dużo szybciej przyjdzie nam wdrażanie nowych handlowców. Czyli jeżeli przychodzi nowy handlowiec i on ma, wiecie, usiąść na krześle i patrzeć, jak koledzy pracują, żeby nauczyć się, jak sprzedawać, no to jest ryzyko, że nauczy się tych złych rzeczy, nie tylko tych dobrych, a w związku z tym może popełniać pewne błędy i może być tak, że efekty jego pracy nie będą najlepsze. To, co bardzo ważne, to jest to, że dużo łatwiej nam będzie znaleźć problemy w procesie sprzedaży. Jak zarządzamy procesem sprzedaży, odzwierciedleniem tego procesu zawsze będzie lejek. Ja bardzo często mówię o czymś, co nazywam uszczelnianiem lejka. Czyli szukamy tak naprawdę przestrzeni, przez które uciekają nam szanse sprzedażowe. Szukamy powodów, dla których klienci na którymś etapie procesu sprzedażowego decydują się z nami nie współpracować. I oczywiście czasami jest tak, że ta inicjatywa, żeby nie współpracować, leży po naszej stronie. Czasami jest tak, że my sami się cieszymy, że to nie jest dla nas klient, w związku z tym to dobrze, że jednak na tym zakończyliśmy rozmowę.
Ale czasami jest tak, że my bardzo, naprawdę bardzo chcieliśmy, żeby ten klient kupił, bo to jest absolutnie nasz klient, no ale wiecie, ja chcę, on nie chce, więc trochę nie mamy szczęścia. No i proces sprzedaży i ułożenie tego w odpowiedni sposób, analiza i diagnoza pozwala nam znaleźć powody, dlaczego ci klienci nie kupują. Dlaczego klienci, których my byśmy chcieli mieć u nas w portfelu, niestety decydują się albo na zakup alternatywnych rozwiązań, albo w ogóle nie są przekonani do zakupu usługi czy produktu i w związku z tym rezygnują całkowicie z jakichkolwiek współprac z dostawcami. Ułożenie wszystkiego w proces pozwala nam zdefiniować te powody, pozwala nam zobaczyć, w którym miejscu ci klienci nam uciekają, pozwala nam spróbować oszacować, co by było, gdybyśmy w jakiś sposób uszczelnili te działania i pozwala nam testować różnego rodzaju narzędzia. Od strony handlowców to też jest świetne narzędzie. Przede wszystkim dlatego, że handlowcy, którzy rozpoczynają swoją pracę, mają szybsze wdrożenie, czy szybciej zaczynają działać. Miałam okazję pracować z firmą, która nie miała procesów sprzedażowych, natomiast miała gigantyczną rotację. I wyobraźcie sobie, że zbudowaliśmy procesy i dzięki temu proces wdrożenia nowego handlowca, który wcześniej trwał 11 miesięcy, średnio tyle to trwało, na etapie po wdrożeniu procesu sprzedaży, po ustaleniu wszystkich narzędzi, udało nam się to skrócić do tylko i wyłącznie 3 miesięcy. Zobaczcie, jaka różnica. 3 a 11. Jakaż to jest efektywność organizacyjna, ile też to jest oszczędzonych środków. I ostatnia bardzo ważna kwestia to jest też możliwość rozwoju dla handlowca. Czy wiecie, ja nie znam handlowca, który mówi, ja w sumie to nie muszę sprzedawać, bo po co? No nie każdy chce sprzedawać. Większość handlowców jest jednak wynagradzanych właśnie za skuteczność, za efektywność, za wartości sprzedażowe, realizowane targety. Jeżeli my im pokazujemy, w którym miejscu powinni popracować nad swoimi umiejętnościami, to będzie im zdecydowanie łatwiej. Wyobraźcie sobie sytuację, że macie 10 handlowców w organizacji. Jeżeli mamy 10 handlowców, to nie ma szans, naprawdę. Nie ma szans, żeby wszyscy byli idealni we wszystkim i byli tak samo doskonali na każdym etapie procesu. Jeżeli nie mam procesu sprzedażowego, to ja nie wiem de facto, czy oni są, który jest najlepszy z zadawania pytań, który jest najlepszy z prospectingu, który najlepiej dociera do bólu klienta, który przygotowuje najlepsze i najciekawsze oferty, który najlepiej prezentuje swoją ofertę i najlepiej prezentuje rozwiązanie, które chcemy zaproponować. I kto jest najlepszy właśnie w negocjacjach.
Jeżeli my nie mamy tego poukładanego, nie mamy procesu sprzedażowego, nie mamy analityki, nie jesteśmy w stanie zdiagnozować, kto w czym jest najlepszy, a dzięki temu jesteśmy w stanie zrobić krok kolejny, czyli jesteśmy w stanie sprawdzić, kto, dlaczego jest najlepszy, co takiego robi na tym etapie, że rzeczywiście tutaj ma największą skuteczność, to de facto nie wiemy, nad czym pracować u takiego handlowca. Jeżeli ja jestem handlowcem i ja nie wiem, co ja powinnam poprawić, ja nie wiem de facto, czym czuję, mam takiego, że w sumie to tak nie najlepiej się czuję w tym prospectingu, ale to dlatego, że ja go nie lubię, a nie dlatego, że jestem słaba bądź dobra, dlatego, że nie mam danych. Jeżeli handlowiec dostałby takie narzędzia, jeżeli handlowiec, ktoś by z nim usiadł i pogadał i popracował nad rozwojem właśnie przy tym etapie, to jest duża szansa, że satysfakcja takiego handlowca będzie gigantyczna. No i ostatnia kwestia od strony klienta. Klienci lubią pracować z organizacjami, które mają określone procesy sprzedażowe. Dlaczego? Dlatego, że standard obsługi jest zawsze taki sam. Wiecie, czasami tak się zdarzy, że gdzieś dzwonimy, odbiera handlowiec i myślimy, o matko, nie, to może zadzwonię kiedy indziej, prawda? Dlatego, że z tą konkretną osobą to tak niekoniecznie. Albo jeżeli wiemy, że nasz handlowiec ulubiony wyjeżdża na urlop, myślimy sobie, o Boże, nie. Dobra, to ja poczekam te 2 tygodnie, bo chcę rozmawiać z kimś konkretnym. Jeżeli mamy procesy sprzedażowe, to to jest powtarzalne. To jest tak, że niezależnie od tego, z kim rozmawiam, to jako klient rzeczywiście mam poczucie zrozumienia. I to, co ważne, nieważne, czy ten handlowiec odejdzie z pracy, czy jest chory, ja jestem przekonana, że jest powtarzalność czynności, że wszystko zostało gdzieś zapisane w jakimś CRM-ie, że wszyscy wiedzą, na jakim etapie ja jestem, jeśli chodzi o proces zakupu, że tak naprawdę te same standardy się dzieją niezależnie od tego, kto ze mną rozmawia. No ale dobra, żeby nie było zbyt lukierkowo, to bywa, że procesy sprzedażowe, szczególnie te nie do końca dobrze wdrożone, będą przeszkadzać. Będą przeszkadzać każdemu, nie tylko samej organizacji, nie tylko samemu klientowi, także handlowcowi, dlatego że źle wdrożone procesy i w ogóle niektóre procesy mogą powodować pewien dyskomfort. Jaki? Zacznijmy, słuchajcie, od tego, że niekiedy procesy sprzedaży są obarczone nadmierną biurokratyzacją. Niezależnie od tego, czy założyliśmy dużą biurokratyzację, czy nie, jeżeli w Twojej organizacji nigdy procesów nie było i nagle je wdrażamy, to umówmy się, pewien poziom biurokratyzacji się pojawi. I natychmiast pojawia się takie słynne zdanie handlowców, no ale zaraz, to ja mam notować, raportować, chodzić zgodnie z procesem, czy mam sprzedawać? To jest jedna z najczęstszych obiekcji handlowców na etapie wdrażania procesów.
Druga kwestia to jest to, że bywa, że nasze procesy sprzedażowe, jeżeli są źle wdrożone, one ograniczają indywidualne podejście do klienta. Znaczy, jeżeli założycie coś takiego, że proces ma iść liniowo, znaczy najpierw ma być pierwszy etap, potem ma być badanie potrzeb, potem ma być prezentacja oferty, a klient mentalnie tu i teraz potrzebuje kupić, my nie jesteśmy w stanie zrobić przeskoku od razu do ostatniego etapu, to macie duże ryzyko, że takiego klienta stracicie. Proces nie ma prawa ograniczać indywidualnego podejścia do klienta, nie ma prawa zakładać, że to klient się dostosowuje do nas, a nie my do niego. Kolejne bardzo ważne ryzyko, kolejna bardzo ważna słaba strona to jest to, że dobrze wdrożone procesy wymagają czasu i wymagają pieniędzy. Słuchajcie, to nie jest tak, że ściągniecie sobie z internetu jakiś przykładowy proces, wypełnicie tabelkę i wiecie, tak będzie. Proces sprzedaży wymaga testowania, proces sprzedaży wymaga optymalizacji, proces sprzedaży, jeżeli faktycznie ma działać, wymaga popełnienia błędów po drodze. Bez tego jest to po prostu niemożliwe, żeby go dobrze wdrożyć. Bardzo ważnym ryzykiem jest to, że nam się handlowcy mogą zdemotywować. Jeżeli oni nigdy nie pracowali w procesie, nigdy nie wypełniali CRM-a, nigdy nie przechodzili przez wszystkie etapy i nie musieli analizować tych etapów po drodze, no to mają duże poczucie dyskomfortu, że muszą się uczyć tego, mimo że są doświadczonymi, wieloletnimi handlowcami w waszej firmie. Bardzo dużym ryzykiem jest mikromanagement, jeśli chodzi o dyrektorów sprzedaży. I to jest coś, słuchajcie, co się pojawia dosyć często. Znaczy dostają narzędzie do tego, żeby analizować różnego rodzaju wyniki i nagle, tak jak nigdy nie zaglądali do szans sprzedażowych, nigdy nie weryfikowali ich tak głęboko, nagle schodzą do poziomu, w którym analizujemy absolutnie odpowiedzi na każde pytanie z szablonu, analizują wszystkie informacje, próbują dowiedzieć się, czy na pewno ten klient powinien być na tym etapie. Powiem krótko, nie róbcie tego. Jeżeli jesteście szefami sprzedaży, w procesach sprzedażowych i w ogóle zarządzaniu procesem, naprawdę nie chodzi o to, żeby robić mikromanagement. Bardzo ważną rzeczą jest to, że procesy sprzedażowe mogą niestety wywoływać pewne opóźnienia w reagowaniu na zmiany rynkowe. W piękny sposób było to widoczne, jak zaczęła się pandemia. To znaczy wiele firm nie zareagowało od razu, nie usiedli menadżerowie i nie zastanowili się, jak pandemia, jak ta sytuacja powinna mieć wpływ na nasze procesy sprzedażowe, co my powinniśmy zmienić. I efekt był taki, że wiele firm naprawdę potraciło bardzo mocno wyniki. Te, które w sposób elastyczny podeszły do zmian, miały szansę tak naprawdę odbić się i wygrać trochę tego rynku na etapie startu tej trudnej sytuacji, jaką była pandemia.
To, co jest bardzo ważne, to to, że przede wszystkim będzie ten proces sprzedaży wywoływać frustrację po stronie doświadczonych handlowców. I teraz niech Was absolutnie nigdy nie zwiedzie taka myśl, żeby doświadczeni handlowcy byli nieobjęci procesem. To znaczy doświadczeni niech robią sobie, co tam chcą, natomiast ci niedoświadczeni, ci początkujący niech chodzą zgodnie z procesem. Znaczy macie najlepszą drogę do tego, żeby wyhodować sobie tak zwane tłuste koty, czyli wyhodować handlowców, którzy będą myśleli, że już w ogóle nie muszą się rozwijać. Słuchajcie, w procesach sprzedaży to podejście przede wszystkim zakłada rozwój, ciągły rozwój. Nie ma czegoś takiego jak na tyle rozwinięty handlowiec, że już bardziej rozwijać się nie musi. To jest tak, że wszystko, co dzieje się na rynku, wszystko, co dzieje się u klientów, będzie wymagało zmiany, będzie wymagało rozwoju. Jeżeli my tego nie założymy, niestety, ale mamy ryzyko posiadania tłustych kotów, czyli osób, które podchodzą do rozwoju, podchodzą do swoich kompetencji w taki sposób, że już nic absolutnie nie muszą. To, co jest bardzo dużym ryzykiem, to jest pominięcie kontekstu. Jest tak, że wielu handlowców tak bardzo skupia się na procedurach, tak bardzo skupia się na tym, co powinno być zrobione na danym etapie procesu sprzedażowego, że niestety, ale zapominają o relacji z klientem, zapominają o tym, co w ogóle klient może potrzebować na danym etapie. No i to, co jest bardzo ważne, ostatnie z ryzyk, to jest fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Wiele firm zakłada, że skoro ma proces sprzedaży, to na pewno wszystko będzie idealnie i na pewno nie pojawi się nic złego. Nie. Proces sprzedaży to jest coś, co powinno być wiecznie analizowane, wiecznie doskonalone, wiecznie rozwijane, właśnie po to, żeby nie przespać sygnałów alarmowych. Wiemy już, czym są procesy sprzedażowe, wiemy o tym, jakie rodzą ryzyko. No to teraz porozmawiajmy chwilę o tym, czy jest jakikolwiek sens, żeby schodzić tak nisko, czyli do technik i do metodyk. Po pierwsze, słuchajcie, wszystkie techniki sprzedażowe, które sobie określimy, czyli na przykład banki pytań, metody reagowania na obiekcje, szablony maili, które wysyłamy do klientów, szablony ofert, szablony prezentacji, to jest coś, co ma pomagać handlowcom, to jest to coś, co ma być źródłem inspiracji, natomiast absolutnie, naprawdę absolutnie nie może być kajdankami. Jeżeli wy stworzycie jakieś klucze, jakieś szablony i każecie swoim ludziom stosować, absolutnie każecie i w ogóle innej opcji nie bierzecie pod uwagę, no to niestety rezygnujemy z czegoś, co jest najważniejsze w procesach sprzedaży, czyli taka elastyczność i dostosowywanie się do potrzeb klienta. Zaufajcie swoim ludziom, znaczy dajcie im narzędzia, dajcie im inspirację, dajcie im możliwości rozwoju, ale absolutnie nie wymagajcie tego, żeby byli sztywni i żeby czytali z klientowi formularze, tak jak to się dzieje w call center. To, co jest bardzo ważne, to schodzenie do technik, do metodyk daje szansę dyskusji o różnych działaniach i o różnych podejściach. To, że coś mi dzisiaj zadziałało, nie znaczy, że zadziała jutro. Jeżeli mamy to rozpisane, jeżeli robimy sobie burzę mózgu raz w tygodniu, raz na miesiąc, jeżeli dyskutujemy o tym, cośmy stworzyli i rozmawiamy o tym, w jakiej sytuacji to działa, w jakiej nie działa, to jest świetne narzędzie do tego, żeby rozwijać kompetencje handlowców. Bardzo pomagają one ułatwiają wdrożenie nowych osób. Jeżeli ktoś przychodzi i dostaje całą masę materiałów, narzędzi, w jaki sposób komunikować się z klientem, o co go pytać, jak przygotować ofertę, jak przygotować prezentację, to wdrożenie jest szybsze i to wdrożenie jest skuteczniejsze. Ta osoba nie musi na nowo odkrywać Ameryki. Jest to po prostu stratą czasu. I to, co bardzo ważne, ja wykorzystuję różnego rodzaju właśnie techniki, metodyki do tego, żeby rozwijać, uwaga, najbardziej doświadczonych handlowców. Zapraszam ich do stołu i rozmawiamy o tym, w jaki sposób odpowiadać na takie przypadki, w jaki sposób reagować na to, co klient powiedział w takiej sytuacji. Często jest tak, że młodzi, niedoświadczeni handlowcy mają różnego rodzaju problemy. Pojawiają się u nich w rozmowach z klientami sytuacje, które ich po prostu przerastają. I dyskusja wokół tego, rozmowa, co wybrać, jaką opcję, jakie podejście, właśnie podpowiedzi ze strony starszych kolegów, a potem spisywanie tego i uzupełnianie tego naszego banku, czy to pytań, czy to obiekcji, czy czegokolwiek, pomaga de facto w fajny sposób rozwijać się każdemu człowiekowi w zespole. No dobra, to teraz słuchajcie, co firma powinna mieć określone, a co powinno być elastyczne, jeśli chodzi o podejście w procesie sprzedaży. Najważniejsze są kamienie milowe. I uwaga, kamienie milowe, jak określamy w procesie sprzedażowym, to powinniśmy zastanowić się nie o tym, co ja jako handlowiec powinnam zrobić. Powinniśmy zastanowić się, co klient, ta druga strona, jaką decyzję powinna podjąć albo jakie działanie powinna zrealizować. Jeżeli budujemy procesy sprzedażowe na moich, czyli handlowca, zadaniach czy działaniach, to może być tak, że ja Zadzwonię do klienta prospectingowo, no to przeszłam przez pierwszy etap. Potem na przykład wyślę mu podsumowanie jakieś, przeszłam przez drugi etap. Zadzwonię do niego, zadam mu kilka pytań, jeśli chodzi o jego potrzeby, przeszłam przez trzeci etap. Potem, słuchajcie, mu wyślę ofertę, potem do niego dzwonię i mówię, że pytam się go, czy już przeczytał ofertę. On mówi, że no, jestem w trakcie, jeszcze potrzebuję kilku dni, a ja mu na to: słuchaj, jeżeli podejmiesz decyzję do końca tego tygodnia, dostaniesz dodatkowe 10% rabatu. Zobaczcie, co się właśnie zaczęło. Proces negocjacji. Niesamowite. A klient może być mentalnie jeszcze na etapie prospectingu. Znaczy on ani nie zaczął myśleć na temat swoich potrzeb, bóli, problemów, ani nie zaczął słuchać moich rozwiązań i nie przeczytał dobrze oferty. Mało tego, w ogóle nawet nie zastanawia się nad tym, jak wejść w proces negocjacji. Największy błąd, który popełniają firmy, to jest takie podejście, gdzie najważniejsze jest zadanie, działanie handlowca, a nie decyzja klienta. Zbudujcie to na decyzjach klienta. Więc kamienie milowe, one są kluczem. Druga rzecz, powinniśmy zastanowić się, co powinien zrobić handlowiec, żeby ten kamień milowy osiągnąć. Co powinien zrobić, żeby wywołać u klienta chęć podzielenia się swoimi największymi bólami, potrzebami, problemami. Co powinien zrobić, żeby klient przedstawił nam swoje oczekiwania w procesie negocjacji i tak dalej, i tak dalej. Kolejna rzecz, warto jest dobrać techniki i narzędzia, czyli wszystko to, co stanowi dla handlowców źródło inspiracji, z czego mogą korzystać na każdym etapie procesu sprzedażowego. Następna rzecz bardzo ważna to są mierniki na każdym etapie. Co ja powinnam mierzyć na każdym etapie, żeby wiedzieć, że ten etap poszedł jakościowo, że liczba działań na tym etapie jest prawidłowa, że liczba szans, które przepuściłam przez ten etap, jest prawidłowa i że nie jest zagrożony rezultat, jeśli chodzi o target. To, co jest ważne, analiza ryzyk na każdym etapie, czyli co się może zadziać takiego, że niestety, ale ten klient nam odpłynie, ucieknie na danym etapie procesu sprzedażowego. I ostatnia rzecz, którą lubię określać, to są oczywiście koła ratunkowe, czyli co w sytuacji, kiedy utknęliśmy na danym etapie, co w sytuacji, kiedy już naprawdę nie mamy pomysłu na klienta, w jaki sposób dać mu bodziec, żeby poszedł dalej do przodu. To tyle, jeśli chodzi o wstęp do procesów sprzedaży, a w kolejnym odcinku porozmawiamy o tej drugiej stronie, czyli o tym, jak kupują nasi klienci. Do zobaczenia już za tydzień.